Co to ma być? Mam nadzieję, że ten koń to załatwi.
Bardzo przejął się zniszczeniem bazy i nie sądzę, żeby chciał uratować podróżnika w czasie.
Powinniśmy z nim porozmawiać.
Nie ma mowy. Przeżyliśmy tyle w ukryciu dzięki ostrożności i cierpliwości. Musimy opracować ulepszenia.
Będziesz w stanie spać spokojnie, mając na sumieniu duszę tych ludzi?
Widziałem w życiu już wiele. Jak chcesz im pomóc, to droga wolna, ale nie masz po co wracać.
Morda w kubeł. Otwiera się jakiś portal.
Poważnie? Mówiłem, żebyś tam nie szedł. Teraz pierwsza Grażyna może być pewna co do tego, że jesteście przysłani ode mnie.
Dni tej kanali są policzone. Ulepszenie jest prawie gotowe. Gdybym nie zaingerował, to wszyscy by zginęli. I tak nie udało mi się uratować wszystkich.
To ich wina, że nie zabezpieczyli bazy.
Jesteś taki nieczuły. Skoro masz gdzieś życie innych, to dlaczego uratowałeś podróżnika w czasie i jego brata kiedy?
Zamknij się, to nie twój interes. Nie możemy zdradzać między sobą swoich starych tożsamości. Czasy ludzkości już minęły. Teraz to miejsce jest pełne pustki i starych wspomnień.
Jego brat jest przecież na misji. Szuka pozostałych ludzi, jeśli ci jeszcze żyją.
Skupmy się na planie. Koń jest silniejszy niż pierwsza Grażyna i ten pionek razem wzięci więc ich pokona.
Zapomniałeś powiedzieć, że zabije przy okazji podróżnika w czasie. Gdyby pierwsza Grażyna nie zaingerowała, to by już nie żył. To jest twój plan?
To, co proponujesz. Nie mam zamiaru wkraczać na pole bitwy.
Wcześniej pierwsza Grażyna zaplanowała na niego pułapkę i prawie go zabiła przez jego bezmyślność i impulsywność. Wszystko wygląda tak, jakby znowu chciała to zrobić, a on żałośnie się na to znowu nabiera. Musimy go teleportować do bazy i dać mu urządzenie teleportacyjne, żeby...
Oszalałeś? Mamy dać mu naszą technologię? Nie pozwolę na to.
Jeżeli tego nie zrobisz, to będziemy musieli wkroczyć na pole bitwy.
No dobra, teleportuję go, ale tylko jeden z was z nim porozmawia, żeby nie odkrył w pełni naszych tożsamości.